Siema, witajcie w kolejnym odcinku Simsów na moim kanale. Dzisiaj jest to odcinek wyjątkowy, ponieważ postanowiłam zrobić coś nowego, ale ogólnie to jest już chyba strasznie oklepane. W każdym razie robię dzisiaj ASMR z The Sims 3. Eee, co mogę jeszcze powiedzieć więcej na ten temat? Mam nadzieję, że mój mikrofon z AliExpress ućwiknie ten temat. Muszę mówić cicho, sprawi, że będę jakoś tak bardziej wewnętrznie spokojna i mnie tutaj szlag nie trafi. Ogólnie to jeszcze powiem tyle, że nie ogarniam za bardzo, ile im zostało tych stałych studiów. Eee, trzy dni do egzaminów końcowych, dobra, to już ogarniam. Puszczam czas ogólnie. Mam nadzieję, że gra też mnie za bardzo nie zagłuszy. Czemu ten grubas się zaciął? Ale on nie wkurza naprawdę. A co tam u jego córki słychać? Z roli guacamoli. Z roli guacamoli pedałuje, czyli Że ja muszę mówić cicho. To Ty może mu zrób naprawdę głośną prezentację. Ciekawe, co on powie w tym temacie. No, i co, co, co jej się stało? Boże, a może ten, jak on tak cię chciał podglądać na tym prysznicu, to dawaj, a ja mu już nie możesz zrobić głośnej prezentacji. To co? Właśnie, co o śmieciu? Ten jest zastycony, ona jest do siebie moim zdaniem, więc spróbujmy. Katka na podryw. O ty meduzo. Ty meduzo. Dlaczego ty meduzo? Ty... Jesteś, przypominam, córką altusków, patusków, także wskrześ w sobie jakieś pokłady patologii. Ja wiem, że to jest ciężkie, bo jesteś ogólnie dobra. Jak ci zazdroszczę z roli, że ty możesz napierdalać przez megafon I niestety jest to dzisiaj totalnie zabronione No dobrze, nie, on też cię nie lubi Złośliwy jak twój stary Kurwa, to naprawdę Altus byłby dumny, że ma takiego zięcia Więc romantyczne gadka na podryw Nie wiem, co jest nie tak z tą laską Ten myśli o bogactwie Czemu ktoś mi przerywa, moje boskie ASMR? Prze Przestańcie puszczać głośno, tak tą muzykę. Nie, wyłącz to. Dobrze, ok. Mój spokój został tylko i tylko na sekundkę naruszony i ten Altus cały czas myśli o jakichś pędzlach, Więc no i już czycie kariery. Mam nadzieję, że jak. Albo nie na szczęście. Jej starego też nikt nie chce. No, niestety, dalej. Stowarzyszenie studentek jest nieaktualne. Nawet męskie jest nieaktualne. A mi naprawdę już gardło siada od tego gadania. Zaczynam gadać jak stara baba. Zamiast mówić to w sposób jakkolwiek przyjemny, ale nie wiem, co mi się stało. Dziwne ASMR ogólnie. Takie wrażenie słyszałam, dziwne dźwięki Ale nie wiem ogólnie Nikogo tutaj nie widzę Możliwe, że już mi się we łbie pieprzy eee, No to się uczą, uczą się Dobra, fajnie, pewnie Najlepiej o tutaj jakaś laska O jakie ma kwiaty we włosach eee, Przecież jasne powitanie Powitaj ją, no nawet nie jest taka brzydka Chyba nie jest budyniem Nie wiem, nie znam się na budyniach ogólnie Mam wyjebane Wolę już twarze budyniowe niż małpie mordy. Sims 2 także wiecie o co chodzi. No weź, no bo powitaj ją jakkolwiek, stary głupku. E, romantyczne. z e, czemu ją witasz dwa razy? Szalzheimera, nie nie. Oni kurde nie są w ogóle. Nie chcą mieć nic, nic wspólnego z altusami. Mam dosyć, mam dosyć. Gardło mi znowu siada. Ona jest rodzinna, tak. No to idealna simka dla ciebie. Będzie ci rodziła dużo z, e, tych dzieci. Może z ją fajurem? Dlaczego nikt nie chce fajek? Dlaczego nikt nie chce od niego fajek? Dobra, to ty sobie zap w środku. Ah! Actor. Snarky, what's oh. <coughs> huh? huh? that? Właśnie mieliście ASMR moich drzwi, ponieważ strasznie skrzypią. Bo są nienaoliwione. Bo <grystanie> jestem leniwą bułą. Nie naoliwiam ich. Przy okazji też zrobię Wam ASMR puszki Monstera. Kupiłam go w Biedronce. Przypomniała, że jest naukowym palaczem. Co za debil. Zapal sobie. No iż. <laughs> Ta pewno ona jest bardzo zadowolona z tego powodu, że jej kopcisz górę nad nosem. Ty, stary spoczeńcu. śpi w piżamie. Ta się nażarła. Ale też jest śpiąca, bo że recetistici dzis na studiach są emocjonujące. Naprawdę. Aż mnie szlak trawia powoli i mam ochotę się wydrzeć, ale nie mogę, bo to jest ASMR. Ech. Ciężkie życie ASMRowego youtubera. Już wiem, co inni przeżywają, że muszą tak wszystko przeżywać w ciszy, Czemu ty pierdolnięta babo przerywasz mój ASMR? Czy ty jesteś jakaś głupia? Ona jest jakaś, nie wiem, na 10. Niech żałuje, niech płacze. Chyba się cieszy. Myślę, że mój głos nie wytrzyma aż takiego czasu, aby wytrzymać jeszcze dwa dni z tymi depilami. Także niedługo będę musiała kończyć ten emocjonujący odcinek. Myślę, że mogę zrobić nawet to teraz. Także dzięki za obejrzenie. No i przepraszam za ten film, jak zawsze. Pa!